Dlatego zawsze jak siadam do tych rozmów, to mówię uczciwie i otwarcie, że w moim przekonaniu Polska wychodzi z węgla i że rozmowa jest o tym, jak wyjść z tego węgla w taki sposób, żeby na miejsce tego węgla powstały nowe miejsca w przemyśle. E, I uważam, że taka uczciwa, też zdecydowana, twarda rozmowa jest lepsza od takiego, że, takiego ściemniania. Ściemniania, które kończy się tak, że najpierw się opowiada takie bajki, a później się funduje ludziom Bełchatów, w Bełchatowie kolejny, kolejny Wałbrzych, tak?
Tak.
No więc, no i, no i nie, no rozwiązaniem nie jest to, żeby oprowadzać wycieczki po wyłączonych P R L-owskich blokach w Bełchatowie. Trzeba mieć z tyłu głowy to, że te inwestycje przemysłowe muszą być e, szerzej zakrojone ze względu na to, jak wygląda struktura zatrudnienia, jeżeli chodzi o energetykę jądrową w porównaniu z tą, którą dotąd mieliśmy w energetyce węglowej. Więc jeżeli myślimy o spójności społecznej, o stabilności dla tych regionów, no to to musi być zdecydowanie szersza oferta niż tylko na miejsce jednego źródła energii postawimy inne źródło energii, nie myśląc o tym, jakie są tego konsekwencje dla rynku pracy, czy dla rzeczy, które wokół tego źródła energii dotąd budowały, podmiotów gospodarczych, które dotąd budowały wokół niego swoją pomyślność.